Witam Cię na moim kanale, gdzie podzielę się z Tobą spostrzeżeniami o medytacji, a na sam koniec zrobimy sobie wspólnie medytację prowadzoną. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, zapraszam Cię do subskrypcji i włączenia dzwonka, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak medytacja może zmienić Twoje życie na lepsze. Jak zacząć medytować, będąc osobą początkującą. Jakie są najważniejsze wskazówki do skutecznej medytacji. I na sam koniec wykonamy krótką wspólną medytację prowadzoną. Gotowy? To zaczynamy. Medytacja to stan świadomości, w którym skupiasz się na teraźniejszości, obserwując swoje myśli, uczucia i oddech, bez oceniania i przywiązywania się do nich. Medytacja pomaga uspokoić umysł, zredukować stres i lęk, poprawić koncentrację i pamięć, zwiększyć poczucie szczęścia i wdzięczności, wzmocnić odporność i zdrowie fizyczne oraz pogłębić relacje z innymi oraz samym sobą. Medytacja jest dla każdego, niezależnie od wieku, płci, religii czy poziomu doświadczenia. Wystarczy chcieć i znaleźć od kilku do kilkunastu minut dziennie na praktykę. Jak zacząć medytować, będąc początkującym? Nie potrzebujesz do tego niczego specjalnego, tylko wygodnego miejsca do siedzenia lub leżenia, spokojnego otoczenia i chęci do spróbowania czegoś nowego. Możesz medytować rano po przebudzeniu, wieczorem przed snem lub w dowolnym innym momencie dnia. Możesz medytować samodzielnie lub za pomocą aplikacji, muzyki, filmów czy książek. Możesz medytować przez pięć minut lub godzinę. Ważna jest jakość, a nie ilość. Możesz medytować na różne sposoby, na przykład skupiając się na oddechu, powtarzając mantrę, obserwując swoje ciało lub emocje, słuchając dźwięków natury lub wizualizując pozytywne obrazy. Jeśli miałbym wymienić ważne wskazówki do skutecznej medytacji, bądź cierpliwy i wyrozumiały dla siebie. Medytacja to proces uczenia się i doskonalenia się. Nie oczekuj od siebie perfekcji ani natychmiastowych efektów. Bądź regularny i konsekwentny. Medytacja to jak trening mięśni. Im częściej ćwiczysz, tym lepsze rezultaty osiągasz. Bądź otwarty i ciekawy. Medytacja to okazja do poznania siebie i świata z innej perspektywy. Nie bój się eksperymentować i odkrywać nowe możliwości. Zachęcam Cię do wspólnej medytacji ze mną. To świetny pomysł na rozpoczęcie lub zakończenie dnia, na nawiązanie kontaktu ze sobą i światem medytacji oraz na podzielenie się swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami.
Wspólna medytacja może być bardziej motywująca i inspirująca niż samotna praktyka. Zapraszam, aby wziąć udział we wspólnej medytacji. Cieszę się, że jesteś tu ze mną i chcesz spróbować medytacji. Poprowadzę cię przez kilka prostych kroków, które pomogą ci zrelaksować się i skupić się na swoim oddechu. Nie martw się, jeśli twoje myśli będą cię rozpraszać lub jeśli poczujesz jakieś emocje. To zupełnie normalne i nie oznacza, że robisz coś źle. Po prostu zaakceptuj to, co się pojawia i staraj się wrócić do skupienia na swoim oddechu. Zacznijmy od znalezienia wygodnej pozycji. Możesz usiąść na krześle lub poduszce z prostymi plecami, nogami skrzyżowanymi lub wyprostowanymi. Możesz też położyć się na plecach z rękami u boku i nogami lekko rozstawionymi. Zrób tak, jak czujesz się najlepiej i najbardziej komfortowo. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy lub zostawić je lekko otwarte. Teraz zwróć uwagę na swoje ciało. Zauważ, jak dotyka podłoża i jaką ma temperaturę. Zauważ, czy masz jakieś napięcia lub bóle w ciele. Jeśli tak, to skup uwagę na nich i spróbuj je rozluźnić. Dam ci na to chwilę. Bądź spokojny i z każdym oddechem zrelaksuj się jeszcze bardziej. Nie próbuj zmienić swojego oddechu, tylko obserwuj go takim, jaki jest. Zauważ, jak oddychasz. Czy twój oddech jest płytki, czy głęboki, czy jest szybki, czy wolny. Teraz skup się na jednym punkcie swojego oddechu. Może to być miejsce, w którym czujesz powietrze wchodzące i wychodzące z nosa lub ust. Może to być miejsce, w którym czujesz ruch klatki piersiowej lub brzucha. Wybierz to miejsce i skoncentruj na nim całą swoją uwagę. Spróbuj poczuć każdy wdech i każdy wydech. Jeśli zauważysz, że twoja uwaga rozprasza się i zaczynasz myśleć o czymś innym niż oddech, nie oceniaj się ani nie krytykuj. To naturalne, że nasz umysł skacze od jednej myśli do drugiej. Po prostu zauważ to i delikatnie wróć do swojego oddechu. Kontynuuj tę praktykę przez kilka minut lub tak długo, jak czujesz się komfortowo. Wdech i wydech.
Jeśli chcesz, możesz liczyć swoje oddechy lub powtarzać w myślach słowo oddech lub tu i teraz, lub jakiekolwiek inne słowo, które w tym momencie będzie pasowało do wprowadzenia cię w stan ukojenia i spokoju. To może pomóc ci utrzymać skupienie. Czuj swoje ciało i zauważ, jak odpoczywa i regeneruje się w czasie medytacji. Wyobraź sobie, jak każdy oddech napełnia twoje ciało energią i spokojem. Powoli, spokojnie pozwól swoim myślom przepłynąć jak chmury na niebie. Obserwuj je bez osądzania, ale nie pozwól, aby przeszkadzały w twojej medytacji. Poczuj spokój i ciszę wokół ciebie. Jesteś tutaj, teraz i tu. Nic innego nie ma do zrobienia. Pozwól sobie na spokojną chwilę wytchnienia i regeneracji. Poczuj, jak moc pozytywnych uczuć napływa do ciebie. Pozwól sobie odczuć wdzięczność za to, co już osiągnąłeś i za to, co ma jeszcze nadejść. Powoli, spokojnie i bez osądzania. Pozostań w tym stanie na tyle, ile potrzebujesz i na tyle, ile czujesz się komfortowo. Kiedy zdecydujesz się zakończyć medytację, nie śpiesz się z otwarciem oczu lub zmianą pozycji. Najpierw podziękuj sobie za poświęcony czas i za to, że zadbałeś o siebie. Jest to wielki krok, który uczyniłeś w swoją stronę. Potem powoli poruszaj palcami u rąk i stóp i poczuj kontakt z otoczeniem. Następnie delikatnie poruszaj głową i ramionami i weź kilka głębszych oddechów. Na koniec otwórz oczy i przyjrzyj się swojemu otoczeniu. Gratuluję. Właśnie skończyliśmy wspólną medytację. Mam nadzieję, że przyniosła Ci relaks oraz ukojenie. Powtarzaj tę praktykę, aby odczuć realne korzyści wpływające pozytywnie na Twoje samopoczucie oraz zdrowie. Dziękuję za poświęconą uwagę. Wraz z tą praktyką wspólnie jesteśmy silniejsi. Siła naszych słów. Obserwuj po więcej.